Dzień dobry. Trudne sytuacje w naszym życiu są dobrym momentem, żeby przeprowadzić pewien eksperyment. Eksperyment polegający na tym, żeby zobaczyć, jaka ta sytuacja jest tak naprawdę, a jakie są nasze myśli o tej sytuacji. Co nam nasz umysł mówi o tej sytuacji. Dla wielu osób to jest to samo. Nie ma tam przestrzeni. Sytuacja i myśli o sytuacji są tym samym. Natomiast nie jest to to samo. Przykładem na to jest ta sytuacja obecna. Dla wielu ludzi jest ona negatywna, zła, niepokojąca, ale dla osób, które posiadają firmy produkujące środki dezynfekujące, być może jest to sytuacja dobra. Być może teraz właśnie mają szczyt sprzedaży. Wiem, że tak jest. Nawet firmę moich znajomych chciała wykupić dużo większa firma za bardzo dobre pieniądze, ponieważ dla nich ten czas pod kątem biznesu jest bardzo dobry. Więc sytuacja i nasz osąd sytuacji, nasze myśli a propos sytuacji to nie jest to samo. Zastanówmy się nad tym, bo ciekawe jest to, że kiedy sytuacja jest trudna, ktoś mógłby powiedzieć negatywna, rodzi ona w naszym umyśle bardzo wiele myśli. Nasz umysł, nasze ego lubi tworzyć, w jakiś sposób lubuje się w tych negatywnych sytuacjach. Zauważ, że kiedy przeżywasz coś pozytywnego, kiedy zachwyciło cię jakieś zjawisko pogodowe, tęcza, piękny krajobraz, nie ma wtedy zbyt dużo tych myśli. Możesz sobie powiedzieć: wow, piękne, super, wspaniałe. Ale dużo więcej jest tam przeżywania twojego, tego doświadczania, niż tych myśli. A w sytuacji trudniejszej, można powiedzieć na skróty trochę negatywnej, Ten umysł się bardzo uaktywnia. Jeśli bym teraz kogoś zapytał o tą sytuację bieżącą w naszym kraju, na świecie, miałby mi na pewno dużo do powiedzenia, że jest bardzo źle, że ludzie chorują, że niektórzy nie przestrzegają tej kwarantanny, w tych sklepach jest utrudnione korzystanie ze sklepów. Na pewno to jest spisek, cała ta sytuacja jest spisek rządu chińskiego albo amerykańskiego, że politycy, rząd mało robią w tym, żeby naprawić tą sytuację. Szpitalom już wszystkiego brakuje, że w Hiszpanii, we Włoszech ludzie strasznie tam umierają, te doniesienia są przerażające. Nie można wychodzić, nie można iść na spacer do lasu i tak dalej, i tak dalej. Dużo. <clears throat> I tutaj ten umysł naprawdę staje się aktywny. A jeśli dwie takie osoby się spotkają i zaczną rozmawiać w tym duchu, to zauważcie, że ta rozmowa może trwać bardzo długo, bo mamy jakby wspólny powód do tego narzekania. A co by się stało, gdybym tak na chwilę tu dla siebie ściągnął te wszystkie moje myśli negatywne z tej sytuacji, z tego momentu, z teraz. Co by się okazało? Okazałoby się, że siedzę sobie w domu, oddycham sobie spokojnie, za oknem świeci słońce, słyszę ptaki, wiosna nadchodzi, widzę kawałek nieba, chmury, widzę fragment zieleni. Kiedy zrzucam ten niepotrzebny bagaż ciągłego myślenia o tej sytuacji negatywnego, czuję się lżej i nagle się okazuje, że nie muszę tak cały czas w głowie tego wszystkiego przerabiać, dołując się tym i budując w sobie lęk właśnie przez te myśli. Wszystkie moje inne zmysły Mówią mi, że jest dobrze. Nie widzę teraz zagrożenia moimi oczami. Widzę swój pokój. Nie słyszę nic groźnego. Nie czuję bólu. Mój zmysł powonienia też nie ostrzega mnie przed czymś niedobrym. Mam różne kanały, te zmysły, przez które dociera do mnie rzeczywistość. Mam swoje myśli, coś widzę, coś słyszę, coś czuję, węchem, dotykiem. Jeśli skoncentruję się tylko na tym kanale tych myśli, to ta rzeczywistość, ta sytuacja jest jakaś, robi się negatywna. Ale jeśli oddalę się na chwilę ten kanał, trochę przymknę i zwrócę uwagę na inne moje doznania, inne sygnały ze świata, które do mnie docierają, to się okaże, że jest w porządku. Że tu i teraz nic takiego złego się nie dzieje. I mogę trochę odpocząć, oddalając się od tych myśli, przez chwilę wyciągając głowę z tego strumienia ciągłego myślenia, mam taką chwilę wytchnienia. Mogę odpocząć. Jakbym ściągnął taki ciężki plecak ze swoich barków. Tutaj, w tej przestrzeni, w teraz, nic mi nie zagraża. Nikt się nie dobija teraz do moich drzwi, nie słyszę jakichś żadnych krzyków. Nic się nie dzieje takiego. Spróbuj sobie wykonać takie ćwiczenie. Przez chwilę. Przez chwilę skoncentrować się na swoim oddechu, rozejrzeć się po miejscu, w którym siedzisz, w którym się znajdujesz, usłyszeć to, co słychać, te bliższe i dalsze odgłosy, poczuć temperaturę, która jest w tym pomieszczeniu, poczuć jakieś zapachy, które są obecne. To wszystko sprawia, że osadzasz się w tej teraźniejszości, że wychodzisz z tych myśli do takiego rzeczywistego, prawdziwego świata.
Jeśli to ci się nie spodoba, to zawsze możesz tam wrócić, zawsze możesz znowu się przekierować tylko na ten kanał myśli i odbierać to wszystko tylko tym jednym kanałem i czerpać wiedzę o tym, co się dzieje tylko z tego jednego kanału. Tak często negatywnego, niosącego negatywne informacje. A być może w tym eksperymencie, w tym doświadczeniu odnajdziesz chwilę spokoju. Być może zauważysz, że wcale nie potrzebujesz nosić ze sobą tego ciężkiego plecaka ciągłego myślenia, rozważania i analizowania tej całej sytuacji. Może to zmniejszy twój lęk, napięcie, bo tutaj teraz nic się nie dzieje. Wszystkiego dobrego.